Dobre. Złom dobry. Witam na kanale Zawodowy Zasysacz Kawy. Nie wyszedłem jeszcze z wprawy. Także być może kiedyś odbędą się zawody w siorbaniu. <laughs> A może i nie. Któż to wie. Zrobiłem sobie krótkie wakacje od nagrywania, aby zobaczyć, kto jest przeciwko mnie, kto jest po mojej stronie, a kto przeszedł na stronę przeciwnika. Taka była moja taktyka. No i ciekawe komentarze się pojawiły pod ostatnim filmem. Większość nieżyczliwa, no bo taka jest właśnie, takie nasze społeczeństwo jest ogólnie, tak? Nie jest życzliwe drugiemu człowiekowi, więc nie spodziewam się, żeby w tej Polsce było kiedyś lepiej. Ale nie o tym dzisiaj, moi drodzy. Moja praca jest dość nudna, wiecie, i potrzebuję troszeczkę rozrywki sobie zapewnić, a mój kanał zapewnia głównie mi rozrywkę, tak? <laughs> Ja się cieszę, że mam co robić, a przy okazji i wam, niektórym z was. Także dziś pytanie, jutro odpowiedź. Dzisiaj możecie zadawać swoje pytania, a jutro podczas jazdy przystąpię raczej do odpowiadania. Tam sobie powieszę na tym taki uchwyt, trochę będzie się trzęsło, ale podczas jazdy będę na wasze pytania odpowiadał, które zadacie dzisiaj, a dzisiaj jeszcze po robocie nagramy 95. chyba już odcinek coś, czyli cieszyńskiego objazdu śmietników. Nie w lesie, nie w krzakach, ale w biały dzień przy dziewczynach i chłopakach, nie? Normalnie. Także wkrótce będą też akcje w biały dzień inne, jak zbieranie puszek, jeżdżenie z beczką na dwóch kółkach. Tylko sobie muszę wózek naprawić, bo tam jedno kółko nie trzyma powietrza. No i wykopać beczkę z piwnicy. Także moi drodzy złomownicy, wkrótce wiele ciekawych akcji na kanale. A dzisiaj pytanie, jutro odpowiedź. Także zadawajcie swoje pytania. Zachęcam, a jutro przystąpię do odpowiadania. Także smacznej kawki dla każdego od zawodowego waszego.